Jest taki kanał Historia, jest taki Sekielski Brothers Studio, jest tam taki łysy gościu i odcinek się nazywał Historia przeszczepów, Biznes Wart Miliony. Tam właśnie było o czymś takim, wiecie, o jakimś oddawaniu nerek, że tam ludzi porywali w Turcji, na Bałkanach, że gdzieś tam w Albanii, no nie, że tam jakieś porwania i tak dalej. No i tak, kurczę, wiecie, nagle ten gościu siedzi i mówi, że on jest tutaj szefem, no nie? I tak zacząłem łączyć kropki i takie głupoty mi głowa zaczęła podpowiadać, że nie mogłem tego wytrzebić z głowy. No nie, w końcu tak, dzwoni do kogoś, tam po drugiej stronie siedzi jakiś taki wielki chłop, rozłączył się i się mnie pyta, ile mam lat. No nie, no mówię 36, on, o, ja też, no nie. Potem dzwoni jeszcze gdzieś, a tam jeszcze taki większy chłop, no nie, jakiś podziabany ogólnie, no nie, tam jakiś jego kolega chyba, no nie. I słuchajcie, rozłączył się i się mnie pyta, masz paszport? Kurde, mi tutaj już się w głowie jakaś lampka zapala. Mówię, no mam, no przecież musiałem wizę tutaj wbić, no nie.